Chrystus się rodzi, nas oswobodzi. Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi. Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Ukochani, jesteśmy w pierwszym dniu dwa tysiące dwudziestego roku. Zgromadziliśmy się przy naszej parafialnej kapliczce Matki Bożej Niepokalanej, która jest przedstawiona z koroną z gwiazd dwunastu. Cieszymy się, że możemy jej synowi zawierzyć cały ten rozpoczęty rok, wszystkie nasze sprawy, ale przede wszystkim całą naszą wspólnotę parafialną. Tak myślę sobie, że te nasze kapliczki umieszczane na skrzyżowaniach, gdzieś na drogach, często polnych, one wpisują się bardzo pięknie w krajobraz religijny, ale też społeczny i kulturowy wiosek i miast. Trzeba dzisiaj dziękować Panu Bogu za tych wszystkich ludzi, którzy te kapliczki budują. Ta została zbudowana tuż po drugiej wojnie światowej, kiedy często ludzie byli bardzo biedni, bo właśnie tacy budowali kapliczki, bo oni doświadczali, że ktoś jest od nich większy, że ktoś jest ich bogactwem. A dla człowieka wierzącego bogactwem jest Pan Bóg i Jego Matka. Bardzo Was witam na tej dzisiejszej uroczystości. Witam księdza prałata, wszystkich, którzy się tutaj zgromadzili. Chciałbym, żebyśmy na początku odmówili dziesiątek różańca. To weźmy w dłonie nasz codzienny różaniec i rozważmy tajemnicę narodzenia Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba.
I dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, Święta Panno nad Pannami, Matko Chrystusowa, Matko Kościoła, Matko Łaski Bożej, Matko Nieskalana, Matko Najczystsza, Matko Dziewicza, Matko Nienaruszona, Matko Najmilsza, Matko Przedziwna, Matko Dobrej Rady, Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, Matko Miłosierdzia, Panno Roztropna, Panno Czcigodna, Panno Wsławiona, Panno Można, Panno Łaskawa, Panno Wierna, Zwierciadło Sprawiedliwości, Stolico Mądrości, Przyczyno naszej radości, Przybytku Ducha Świętego, Przybytku chwalebny, Przybytku sławny pobożności, Różo Duchowna, Wieżo Dawidowa, Wieżo z kości słoniowej, Domie Złoty, Arko Przymierza, Bramo Niebieska, Gwiazdo Zaranna, Uzdrowienie chorych, Ucieczko grzesznych, Pocieszycielko strapionych, Wspomożenie wiernych, Królowo Aniołów, Królowo Patriarchów, Królowo Proroków, Królowo Apostołów, Królowo Męczenników, Królowo Wyznawców, Królowo Dziewic, Królowo Wszystkich Świętych, Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, Królowo w niebo wzięta, Królowo Różańca Świętego, Królowo rodzin, Królowo pokoju, Królowo Polski, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko. Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w nasze serca, abyśmy poznawszy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa Twojego Syna, przez Jego mękę i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni. Przez Chrystusa Pana naszego. Pod Twoją obronę.
Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza.
Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wielbimy Cię i wysławiamy. Ty uczyniłeś wielkie rzeczy Najświętszej Maryi Pannie, wybierając ją na matkę umiłowanego Syna Twojego i naszego Zbawiciela. Ona stała się błogosławioną między niewiastami, bo uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane od Pana. Pobłogosław i uświęć tę odnowioną kapliczkę. Niech nam przypomina, że Maryja jest Matką Chrystusa i naszą Matką, do której możemy się uciec w każdej potrzebie. Spraw także, abyśmy jak ona naśladowali Chrystusa, naszego Pana, który żyje i króluje na wieki wieków. Matko, ja wielbię Cię, Matko, ja kocham Cię, a Matko Matko, ja wielbię Cię, Matko, ja kocham Cię, o Matko, spójrz, pobłogosław wszystkie dzieci swe. Matko, ja wielbię Cię, Matko, ja kocham Cię, o Matko, spójrz, pobłogosław mnie. Matko, ja wielbię Cię, Matko, ja kocham Cię, o Matko, spójrz, pobłogosław wszystkie dzieci swe. Matko, ja wielbię Cię.
Matko, ja kocham Cię, o Matko, spójrz, pobłogosław mnie.
Wielka Boga, człowieka Matko, Boga Rodzico Dziewico, Bogiem sławiena Maryjo, Królowo Świata i Królowo Polski, oto my, Twoje dzieci, stajemy znów przed Tobą i składamy u stóp Twoich siebie samych i wszystko, co mamy, rodziny nasze, parafie, zagony polne i warsztaty pracy, wszystkie wysiłki myśli naszej, drgania serc i porywy woli. Odnawiamy dziś ślub przodków naszych i Ciebie za matkę i patronkę naszą i za królowę uznajemy. Przyrzekamy uczynić wszystko, co leży w naszej mocy, aby Polska była rzeczywistym królestwem Twoim i Twojego Syna, poddanym całkowicie pod Twoje panowanie w życiu naszym osobistym, rodzinnym, narodowym i społecznym. Będziemy powtarzać: Królowo Polski przyrzekamy. Królowo Polski przyrzekamy dochowanie wierności Bogu, krzyżowi i Ewangelii, Kościołowi Świętemu i jego pasterzom. Królowo Polski. Przyrzekamy strzec w każdej duszy polskiej daru łaski jako źródła Bożego życia. Pragniemy, aby każdy z nas żył bez grzechu ciężkiego, aby stał się domem Bożym i bramą niebios.
Święta Boża Rodzicielko, przyrzekamy stać na straży budzącego się życia, Matko Chrystusa i Domie Złoty. Przyrzekamy bronić nierozerwalności małżeństwa i czuwać nad ogniskiem domowym. Przyrzekamy Ci umacniać w rodzinach królowanie Syna Twojego Jezusa Chrystusa i strzec obyczajów chrześcijańskich i ojczystych, zwierciadło sprawiedliwości. Wsłuchując się w odwieczne tęsknoty narodu, przyrzekamy Ci kroczyć za słońcem sprawiedliwości, Chrystusem Bogiem naszym. Przyrzekamy zachować w życiu rodzinnym i publicznym miłość i sprawiedliwość, zgodę i pokój, aby wśród nas nie było nienawiści, przemocy, wyzysku. Przyrzekamy dzielić się między sobą ochotnie plonami ziemi i owocami pracy, aby pod wspólnym dachem domostwa naszego nie było głodnych, bezbronnych i płaczących.
Królowo Polski, przyrzekamy.
Zwycięska Pani Jasnogórska, przyrzekamy stoczyć pod Twoim sztandarem najświętszy i najzacniejszy bój z naszymi wadami narodowymi. Przyrzekamy wypowiedzieć walkę lenistwu i lekkomyślności, marnotrawstwu, pijaństwu i rozwiązłości. Przyrzekamy zdobywać cnoty wierności i sumienności, pracowitości i oszczędności, wyrzeczenia się siebie i wzajemnego poszanowania.
Królowo Polski, przyrzekamy.
Wspomożenie wiernych i królowo rodzin, przyjmij nasze przyrzeczenia, umocnij je w sercach naszych i złóż je przed oblicze Boga w Trójcy Świętej Jedynego. W Twoje dłonie składamy naszą przeszłość i przyszłość, całe nasze życie, Kościół Syna Twego i wszystko, co miłujemy w Bogu. Prowadź nas poprzez poddaną Ci ziemię polską do bram Ojczyzny Niebieskiej, a u progu nowego życia sama okaż nam Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, który żyje i króluje na wieki wieków. A teraz, ukochani, jest jeszcze taka piękna modlitwa zawierzenia, którą odmówił święty Jan Paweł drugi. Znacie ją? Odma- ją odmawialiśmy zawsze przed godzinkami. Maryjo, niepokalana zawsze dziewico, z wdzięcznością wspominając dzień, w którym oddałem się całkowicie do Twojej dyspozycji, proszę Cię dzisiaj na nowo, posługuj się mną wedle Twojej woli. Uczyń ze mnie posłuszne narzędzie w Twoich dłoniach, o Matko Chrystusa i Matko Kościoła, dla ratowania dusz ludzkich w Ojczyźnie naszej i w całym świecie.
Matko Najświętsza, spraw, bym codziennie, ponawiając całkowite oddanie się Tobie, stawał się coraz bardziej Twoją pomocą dla sprawy Chrystusa na ziemi. Amen. Moi kochani, tak patrzę na te najmłodsze dzieci i już powiedziałem tutaj, że one najbardziej zapamiętają chyba to, co my dzisiaj przeżywamy i kiedy nas już tutaj nie będzie na tej ziemi, to przekażą następnym pokoleniom to, co się dzisiaj dokonało. Bardzo chciałbym podziękować w tym miejscu tym wszystkim, którzy się przyczynili do, do tego dzisiejszego modlitewnego spotkania. Myślę tutaj o panu Robercie, który, który rozpoczął odnowienie tej, tej kapliczki przy ogromnym wsparciu naszego pana Adama Kujawy. Wiele osób tutaj przejeżdża, przechodzi, zatrzymuje się na chwilę modlitwy. Ja myślę, że od tego dnia to miejsce będzie jeszcze bardziej ukochane przez nas. Ono jest trochę adoptowane. Tutaj ksiądz prałat mi szepnął, że przecież to kiedyś należało do, ten teren należał do parafii świętego Kazimierza. Dzisiaj, oprócz tego, że jest własnością naszego miasta, to jest naszą własnością w takim sensie wiary. I proszę was, żebyśmy to miejsce ukochali. Zobaczcie, jaki to jest piękny teren. Może się uda na przykład w maju mszę świętą kiedyś odprawić, albo, albo tutaj odprawić nabożeństwo majowe. Jesteśmy tutaj na takim pięknym wzgórzu, dlatego niech Maryja, która na nas spogląda, prowadzi nas do niebiańskiego Jeruzalem, bo tam wszyscy zdążamy. Poproszę teraz księdza prałata, żeby nam wszystkim pobłogosławił na szczęśliwy powrót do domu i piękny wieczór.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźmy w pokoju Chrystusa.
Się rodzi, moc ruchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Zgardzony, okryty chwałą, Śmiertelny Król nad wiekami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym bycie, zbieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zostańcie z Bogiem i z Jego Matką. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.